Dziś zdradzę Ci moje trzy ulubione ćwiczenia Liebscher Bracht na ostrogę piętową. Zacznij od razu, może Cię zaskoczyć, jak się potem poczujesz, a na koniec coś dodamy. Interesujące w ostrodze piętowej jest, że większość myśli, iż kolec boli, bo kiedy się po nim chodzi, odczuwa się ból. Z doświadczenia wiemy jednak, że nawet jeśli ostroga wciąż tam jest, ale mięśnie są całkowicie rozluźnione, ból może ustąpić, mimo że ta wypustka nadal tam jest. To jest związane z tym, że oczywiście nie kość sama w sobie boli, ani ta ostroga, lecz aktywowane odpowiednie receptory bólu, które stają się aktywne przy zbyt wysokim napięciu mięśni. W pierwszym ćwiczeniu od razu działamy, najlepiej przejdź od razu do niego. Sprawdzimy, czy obniżenie napięcia poprzez rozciąganie pomoże, aby Twoja ostroga piętowa poczuła się lepiej, żeby nie bolał tak bardzo. Najlepiej wcześniej jeszcze raz to wyczuj. Pierwsze ćwiczenie polega na tym, że opierasz się o ścianę. Podpierasz, a noga po stronie, której dotyczy problem, gdzie jest ostroga piętowa, ma wyprostowane kolano. Ważne, aby stopa nie była skierowana na zewnątrz, to częsty błąd. Musi być skierowana prosto do przodu i kolano musi być całkowicie wyprostowane. Jeśli teraz lekko zegniesz lewe kolano, to zazwyczaj odczujesz większe rozciąganie w tym obszarze. I tam zostajemy na chwilę i stopniowo zwiększamy to rozciąganie, zwiększamy też wewnętrznie. Zawsze, gdy napięcie trochę ustępuje, wchodzimy trochę głębiej w pozycję. Ból rozciągania musi być taki, żeby dało się go jeszcze znieść. I daj sobie chwilę czasu, bo to trwa, zanim tkanka się podda. Możesz, jeśli chcesz, trochę aktywnie oddychać. Weź głęboki wdech, a przy wydechu postaraj się wejść jeszcze głębiej. I pięta nie może się podnosić. Pięta musi ładnie pozostać na podłodze. I teraz znowu robimy nasz trening siłowy. Siła w rozciągniętych mięśniach to jest naprawdę super, można powiedzieć. I teraz się rozciągasz tak lub naciskasz przód stopy w dół, jakbyś chciał stanąć na palcach. Ale ponieważ odpychasz się od ściany i trzymasz nogę wyprostowaną, pięta się nie podnosi. Dobrze. Rozluźnij się i znów się rozciągnij. Tak jest. I oddychaj spokojnie. Głęboki wdech, głęboki wydech. A potem jeszcze raz. Będziesz mocno naciskać przednią częścią stopy na podłogę. Naprawdę mocno naciskać. I wtedy rozluźnisz i wejdziesz głębiej w rozciąganie.
Widzisz, za każdym razem, kiedy naciskasz, idziesz trochę dalej w rozciągnięcie, zbliżasz się bardziej. To jest jedna z zasad. Dlatego napinamy nasze mięśnie, żeby dalej wchodzić w rozciąganie szybciej i głębiej i żeby nabrać więcej siły. No to teraz wychodzimy powoli. Ty również. Wyjdź i wyciągnij przed siebie swoją prawą nogę. Postaw tak nogę i przy całkowicie wyprostowanym kolanie pociągnij mocno stopę w górę. Pociągnij zdecydowanie do góry. A teraz zrób w domu swój test. Przejdź się i poczuj, czy w twojej ostrodze piętowej coś się zmieniło. Tak może być. Teraz przechodzimy do drugiego ćwiczenia. Drugie ćwiczenie również dotyczy łydki, bo musisz sobie wyobrazić. Siła, która działa tutaj przez zbyt mocno naciągnięte mięśnie na piętę, niejako w dół, przyczynia się do napięcia na dole stopy. A teraz chcemy to po prostu zmniejszyć. Teraz zrobimy to tak. Teraz wracasz do ściany. Ina zaraz dołączy. Ale teraz nie stawiaj lewej stopy tak bardzo daleko z tyłu, tylko w taki sposób, żeby lewe udo było dokładnie pionowo, tułów całkowicie pionowy i kolano w tej chwili dobrze zgięte. Kolano jest teraz zgięte, możesz je spokojnie jeszcze trochę bardziej zginać, cofnij się i bardziej, tak jest, ale nie wypinaj tak pośladków, raczej tak. I teraz już nie ciągnie u góry w łydce, teraz ciągnie tutaj na dole, w okolicy ścięgna Achillesa i może trochę jeszcze wyżej, aż do góry łydki. To teraz jest głęboki mięsień łydki, tak jakby spód, który jest rozciągany. I robimy to znowu tak samo. Stopa musi być skierowana do przodu. I zostawiamy sobie najpierw trochę czasu, aż wszystko się trochę podda. W zasadzie tak, jakbyś siedział na barowym stołku. Po prostu ładnie niech siła z góry działa na kolano. I poczuj rozciąganie tutaj na dole łydki. A teraz przechodzimy do treningu siłowego. Naciśnij przednią częścią stopy na podłogę, jakbyś chciał stanąć na palcach. Rozluźnij się ponownie, wejdź trochę głębiej w rozciąganie. Nie bądź zaskoczony, te ruchy są bardzo głęboko w rozciąganiu. Może być tak, że jesteś na dużo wyższym poziomie, ale to nie ma znaczenia. Każdy ćwiczy na swoim etapie, dokąd tylko może dojść. Rozciąganie musi być takie, żeby dało się je dobrze wytrzymać. Jeszcze raz naciskaj przednią częścią stopy na ziemię i znowu się rozluźniasz. I dalej w to wchodzisz.
I znowu wyjdź, a teraz postaw lewą nogę przed sobą, Ina, ale teraz musi być zgięta. A teraz podciągnij stopę ze zgiętym kolanem. Porządnie, koniec do góry. Porządnie przyciągnij. Również w domu, róbcie to razem. Przyciągnij, przyciągnij. I znowu się rozluźniamy. A zanim przejdziemy teraz do trzeciego ćwiczenia, które działa bezpośrednio na podeszwę stopy, pokażę Ci specjalne zastosowanie. To to samo ćwiczenie, ale z naszym ratownikiem kolana. I ma tę zaletę, szczególnie przy ostrodze piętowej, że można bardzo intensywnie rozciągnąć łydkę, ponieważ jesteś z obciążeniem, a jednocześnie możesz rozciągnąć podeszwę stopy, ponieważ pięta jest teraz nieco uniesiona i gdy stoisz, nie ślizgasz się do tyłu, co jest bardzo wygodne. To jest naprawdę świetne na ostrogę piętową. Jeśli nie masz jeszcze naszego ratownika kolana, spróbuj podłożyć dwie albo nawet trzy grubsze książki, a może uda Ci się uzyskać podobny efekt. Wtedy szybko zauważysz, wow, to jeszcze bardziej naciąga i naciąga także spód stopy. Informacje o ratowniku znajdziesz tutaj. Dobrze, a teraz przejdź proszę do tej pozycji. Jesteś więc na czworakach, jak pokazuje Ina, i stawiasz teraz tę uszkodzoną stopę i potrzebujesz też podłoża, które się nie ślizga. Nie wolno ci tego robić na podłodze w skarpetkach, bo się poślizgniesz. Ta mata trochę przylega, ma dodatkowo takie rowki, więc dobrze trzyma, jak widzisz. Jeśli w mieszkaniu nie dasz rady zrobić tego w skarpetkach, ponieważ nie masz odpowiedniej maty, załóż proszę buty i przejdź na dywan, gdzie but się zatrzymuje. Powinien to być cienki but, tak, jakiś lekki but sportowy, który jest także giętki, żeby mógł w pełni wykonać ten ruch tutaj. Bo teraz widzisz, że z jednej strony ładnie rozciąga się podeszwa stopy, szczególnie ten pas, który znajduje się pomiędzy dużym palcem a piętą. Ponieważ to tam powstają najczęściej ostrogi, ponieważ właśnie to pasmo zawsze ma zbyt dużą siłę, jest zbyt mocno napięte i to powoduje ostrogi. Zauważyliśmy, że z przodu stopy rozwija się haluks, czyli paluch koślawy. Zgodnie z tym, jak jest to uwarunkowane genetycznie. Kto ma osłabienie z przodu, ten ma haluksa, a kto ma osłabienie z tyłu, ten rozwija ostrogę. Tak to przynajmniej widzimy. Więc naciskasz teraz praktycznie nacisk i widzisz również, że duży palec u stopy jest maksymalnie wyprostowany, także cała linia siły biegnie tutaj wzdłuż stopy aż do pięty. I ładnie to, co jest za krótkie, zostaje rozciągnięte. Wcześniej zeszliśmy tu od łydki w dół, tak rozciągnęliśmy, a teraz rozciągamy samą podeszwę stopy. Więc co teraz robimy? Przesuwasz się rękami tak daleko do tyłu, żeby twoje kolano poszło jak najdalej w tył, aby nastąpiło maksymalne przeprostowanie palców stopy oraz jednocześnie dokładne, pełne i maksymalne rozciągnięcie całego jej łuku.
Ina, ćwiczysz już wystarczająco długo. Ty też. Teraz robimy nasz trening siłowy. Jak wygląda trening siłowy? Trening siłowy polega na tym, że przede wszystkim duży palec u nogi naciska w dół na podłoże, jakby chciał podnieść całą stopę. Ale ponieważ dużo siły idzie do tyłu, absolutnie nie może się podnieść. I druga sprawa jest taka, że cała stopa ogólnie chce się wygiąć w naturalny łuk. Ale to także jest mocno utrudnione, ponieważ siła pcha od przodu aż do samego tyłu. Następnie znowu się odprężasz i może trochę bardziej się rozciągasz. To oznaczałoby, że kolano delikatnie przesuwa się trochę dalej do tyłu. Zawsze patrz, żeby stopa się nie ześlizgnęła. Inaczej rozciąganie na nic. Musi być ładnie, mocno. I jeszcze raz. Znów napinasz teraz palce u nóg i całą stopę. Jak napinasz? Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Rozluźnij się ponownie. I idź trochę dalej w rozciąganie. Jeszcze trochę głębiej. Dobra. Ina, proszę szybko usiądź na prawym pośladku. Usiądź wygodnie na ziemi i wyciągnij nogę do przodu, proszę. Usiądź wygodnie, proszę. Usiądź wygodnie. Teraz unieś swoją stopę aktywnie do góry i wyprostuj palce. Następnie dodamy aktywny trening siłowy, aby wszystko dobrze utrwalić. Napnij dobrze, unieś stopę do góry, palce odchyl do tyłu, stopa do góry, palce do tyłu. Zapamiętaj to bardzo dokładnie. W porządku, teraz idziemy o krok dalej. Przy okazji, jeśli chcesz zobaczyć kolejny film na temat ostrogi piętowej, kliknij tutaj. Tak, a co teraz dołożymy? Właściwie dołożymy coś pod spodem, mianowicie mini rolkę. Pod stopę. I to naprawdę może być strzał w dziesiątkę, bo teraz toczysz. Jeśli nie masz tej małej rolki, to weź sobie cokolwiek innego. Może to być na przykład jakaś puszka od sprayu, puszka sprayu albo okrągła butelka. Z butelką uważaj. Nie może się stłuc, powinna być naprawdę solidna i wytrzymała. Ale może lepszy będzie spray albo coś, co ma mniej więcej taką samą średnicę, jak właśnie ta rolka. A teraz ponownie przetoczymy podeszwę stopy. Chodzi o to, że to pasmo, o którym mówiłem, które ma niesamowicie wysokie napięcie i jest tak niezwykle mocne, że zostanie jeszcze raz bardzo dokładnie wymasowane, co sprawi, że efekt wcześniejszego ćwiczenia będzie nawet jeszcze bardziej widoczny. Tak, wzrasta metabolizm i tak dalej, i tak dalej. Życie ponownie budzi się w tym łańcuchu. Robisz to tak, jak teraz pokazuje Ina, zawsze takie małe, chwytające ruchy rób. I zawsze kawałek dalej i bardzo dużo siły. Dużo siły na to. Dlatego najlepiej wziąć rolkę, która na zewnątrz jest miękka, a w środku twardsza jak nasza.
Widzisz, prawda? I zatrzymaj się na chwilę, Ina. Jeśli jesteś mniej więcej w środku łuku stopy, to możesz lekko skierować kolano do wewnątrz, bo łuk nie jest całkowicie prosty, ale ma również pewien przebieg pod względem swojej wysokości. Dokładnie tak. I teraz kontynuuj w ten sposób. Jak uważasz, aby praktycznie cały ten obszar był obciążony maksymalnie? I rolujemy bardzo mocno i bardzo powoli, zawsze w kierunku serca. I bardzo mocno i bardzo powoli. To jest ważne, jeśli chcemy coś poruszyć w takich twardych tkankach. Wtedy nie ma innego wyjścia i wtedy idzie to tuż przed piętę. Jeśli ten punkt, zatrzymaj się proszę. Jeśli ten punkt, gdzie ostroga piętowa boli, jeśli poczujesz go rolką, to po prostu zatrzymaj się na nim. Nie tak, żeby to zbytnio bolało. Musi być po prostu znośne i do wytrzymania, bo wtedy praktycznie wykonujesz osteopresję. Tak nazywamy tę terapię, gdzie naciskamy punkty na okostnej, żeby się rozluźniła. To zrobisz tam samodzielnie. Stoisz tam minutę, zostajesz na miejscu i wtedy zauważysz, że ta wrażliwość na nacisk zmniejsza się. A potem idziesz dalej, wzdłuż pięty i teraz ważne jest, żebyś nie zjechał za szybko. Dlatego zawsze trzymam tutaj z przodu, abyś mógł bardzo dokładnie i dobrze rozwinąć piętę, najlepiej aż do samego rogu. Najlepiej do rogu. A potem na końcu inaczej się nie da. I wtedy jest dobrze. Czy znasz już nasz zestaw do masażu powięzi? To jest jego część. Są cztery części. Jedna to mini rolka. Informacje o zestawie do masażu powięzi są w opisie. No dobra, teraz przejdź się kilka kroków i zastanów się, co zmieniło się w Twojej ostrodze. Jeśli zauważysz, że mniej boli i jest mniej czułe na dotyk, to proszę codziennie rób to ćwiczenie, a po kilku dniach będzie na pewno lepiej. Tak pokazuje nam to doświadczenie. A jeśli nie subskrybowałeś jeszcze naszego kanału, kliknij tam i włącz dzwonek, żeby YouTube mógł Cię powiadomić, gdy Ina i ja znowu coś pokażemy do wspólnego treningu. A jeśli napotkasz temat, który wydaje się nie pasować, spróbuj mimo to, bo może Ci się spodobać i poprawi Twoje samopoczucie. Cześć. Cześć.